Się widzimy po dłuższej przerwie. No to jest ogromna moja radość.
Tak, no 1,5 roku.
No a powiedz, Waldku, coś o tych wystawach, które organizowałeś w Pałacu Młodzieży.
To jest niesamowite przedsięwzięcie. To jest, ja mogę powiedzieć, wprowadziłem, były wystawy tylko akwaria. Tylko akwaria, rybki. I ubogie były.
Mhm.
Wprowadziłem nasze zakłady, nasze hurtownie, żeby jak widz przychodził, oglądał rybki, co było coraz lepiej, to miał przedstawicieli ze sprzętem i z pokarmami i byli przedstawiciele tych firm, którzy tłumaczyli na temat i taki ktoś przychodził na wystawę oglądać, to on miał wzgląd w sprzęt polski z hurtowni tam, czy z Eurozoo, czy z Badisu zagraniczny i on sobie mógł porównać. On nie tylko rybki obejrzał, ale obejrzał to, co przemysł.
A ile akwariów pokazywałeś na wystawie w Pałacu Kultury?
No było bardzo dużo. No trudno mi powiedzieć, ale na pewno powyżej 100 akwarium.
Mhm. A sporo osób się przewijało z całej Polski, ale też pewnie ktoś z zagranicy się pojawiał.
Może na pewno byli z zagranicy, co wycieczki, jak przychodził ktoś, jakaś wycieczka, czy rodzina z zagranicy, nawet i z Polski, to ja byłem do dyspozycji oprowadzić wystawę i wszystko wytłumaczyć.
Mhm.
Gdzie dany gatunek ryby żyje, jak żyje, co potrzebuje, to ja tłumaczyłem.
No.
A powiedz, Waldku, już o tym mówiliśmy, kiedy odbyła się pierwsza wystawa? Który to był rok?
To gdzieś koło 60 roku. To było bardzo wcześnie.
Rozumiem, a tutaj mam historyczny taki proporczyk z piątą wystawą ryb i roślin akwariowych, Warszawa, rok 1984. I on też upamiętnia 75 lat ruchu akwarystycznego w Polsce.
Tak. Pierwsze wystawy nie były rejestrowane u nas. Odbywały się, ale nie były rejestrowane. No.
Rozumiem, rozumiem. Ale ty masz szczególne wspomnienia z tym wydarzeniem właśnie, z tym proporczykiem?
Tak, na pewno tak, z tego względu, że to było takie hobbyści, naprawdę duże w Warszawie, duże środowisko, dużo. Ja po prostu zebrania były robione w ogrodzie zimowym. Także przychodziło na zebrania, było takich członków, no to różnie można powiedzieć członków, no ale przychodzili na zebrania.
Mhm.
Nieraz koło 200 osób. To było naprawdę.
Ja powiem, że mi się ten proporczyk bardzo podoba również z tego względu, że tutaj jest wizerunek ryb z rodzaju Lidochromis, które no szczególnie pośród pielęgnic Tanganiki lubię i rozmnażałem w swoich akwariach. A z kolei siedzimy naprzeciwko, w tle mamy tęczanki, czyli jedną z twoich ulubionych grup ryb z antypodów, z Australii, o których mówiliśmy już nieraz i były też fragmenty tych rozmów na łamie magazynu Akwarium.
<laughs> Tęczanki. Tak. No to jest...
A powiedz mi, jaka jest historia związana z tymi tęczankami, bo to jest bardzo ciekawe, o czym rozmawialiśmy z Andrzejem jakiś czas temu.
No. Ja po prostu pierwsze tęczanki, jakie zauważyłem, ja nawet nie znałem nazwy tęczanki. Ryby, Jurek Kosmala do mnie zadzwonił, że ma jakieś nowe ryby.
Mhm.
Pojechałem do niego, on jak sklep na Marymonckiej miał, to w piwnicy miał sobie hodowlę, żeby do sklepu z hodowli swoje ryby stawiać. No, lepiej mu się opłacało, no.
Dodajmy, że tam też trzymał krokodyla.
<laughs> Tak? <laughs> Andrzej chyba widział tego krokodyla, nie? <laughs> Także i jak zobaczyłem, no to on miał chyba 7 sztuk wtedy i 4 mnie odstąpił. To były tęczanki, ja później się dowiedziałem, makuloki.
Mhm.
Tylko taka moda weszła, że jako tęczanka mniejsza albo tęczanka większa. Ja jak popatrzyłem na zachowanie, na po prostu kształty, to ja stwierdziłem, że to jest ta sama tęczanka. Tylko u jednej osoby może wyrosnąć większy egzemplarz, lepiej dokarmiany, lepiej prowadzony, a od drugiej te same tęczanki, tylko mniejsze. I taka błędna opinia chodziła, tęczanka mniejsza, tęczanka większa. No.
No a tu mamy różnej wielkości ryby. Wprawdzie one są różnego pochodzenia, tak, wiek, ale niektóre są, że tak powiem, z jednego miotu.
Ale to są wiek. To wiek. No tutaj te, co kupiłem, Puzemany.
A powiedz mi, a te twoje to jak to się stało? Bo to ciekawą historię opowiadałeś, jak przyjechaliśmy.
Tak. Tak, to cała jest historia. Ja po prostu byłem jako pasjonat tęczanek, bo to coś nowego.
Mhm.
Coś koledzy się dopytywali, a skąd, a to. Jak zacząłem trochę mnożyć, to okazywało się przypadek. Czerwony glossolepis, ja będę mówił kolorystycznie, i zielony glossolepis, vanamensis, to jest przepiękna tęczanka glossolepis. Ona nazywa się zielona, no taka jak u nas, ale ona była seledynowo-złota, te samce.
Mhm.
I razem trzymałem z czerwonymi i ja zauważyłem, że i czerwony glossolepis, i ten zielony przy sobie pływają samice, samce i się dotarła szykują i przyuważyłem, że najlepiej tęczanki się wycierają przy mchu jawajskim.
No właśnie, tu mamy ten słynny substrat.
Tak, to jest idealna rzecz dla tęczanek.
Co zauważyłem? Tęczanki nie zjadały ikry. Mimo że całe stado, kilka par się wycierało tu, ale nie zjadały ikry. I one się zacząłem obserwować, że się wycierają cyklicznie. Nie na raz, jak inne ryby, czy skala, czy no, że złoży ikrę. Nie, cyklicznie. Ja nawet robiłem w ten sposób, że już jak później miałem więcej tych tęczanek, to w basenie głównym wsadzałem kępy mchu i tydzień czasu trzymałem, przełożyłem do kotnika nową kępę i one dalej się wycierały. Ja nieraz miałem w 4-5 akwariach tęczanki. No.
No ale tu mamy też jako ryby tymczasowo towarzyszące kiryski. No kiryski by sobie poradziły ze złożoną, zrzuconą w kępy mchu jawajskiego ikrą, więc tego nie zalecamy w akwarium tarliskowym.
No. Ja powiem szczerze, że kiryski, tak samo jak i przy paletkach, jako ryby czyściciele przy paletkach trzymałem gurami całujące. Świetnie sprawowały się, bo to, co paletki nie zjadły, gurami całujące zjadały sobie.
Waldku, a powiedz jeszcze jedną rzecz, bo pytałem o te ryby, o pochodzenie, bo się okazało, że ty musiałeś niestety pójść do szpitala, ale tęczanki na ciebie zaczekały.
<laughs> Nie, pozdychały, ale część zaczeka.
No ta...
Ale to właśnie wnuczek zauważył, że w mchu zostały tęczanki. W mchu. I one tu w górnym tym akwarium. No. Najładniejsze egzemplarze, te, które ja ci przesyłałem telefonem, te krzyżówki, no to tu były w tym i to wszystko się posypało. No.
No niestety.
Ale wiem, jak odtworzyć. Wiem, jak odtworzyć i właśnie już wozemany mam, młode, ale to trzeba czekać co najmniej z pół roku. Co najmniej z pół roku, bo nawet tęczanka wyrośnięta i wykolorowana, ale nie jest jeszcze przygotowana do tarła. Tak trzeba trochę wiekowo przytrzymać, żeby się wycierały. No.
A jaką temperaturę mamy tutaj w zbiorniku?
Powiem szczerze, to co zauważyłem przy tęczankach, nie lubią bardzo ciepłej wody.
I są mało odporne na przyduchę. Muszą mieć dużo tlenu w wodzie. No. A jak chłodniejsza woda, to jest więcej tego tlenu. No.
Mhm. No tak.
No. I one,
Jednak w ciekach wodnych żyją.
i mówię, te większe to z jednego miotu na pewno są, tylko zobacz kolorystycznie, te packi mają, tak jak tryfasciata, ale te zewnętrzne, ta jasna, taka bardziej srebrzysta, inne trochę czerwieni mają.
Mhm.
To są krzyżówki.
No właśnie. To już mówiliśmy o tym na początku, tak.
To są krzyżówki, no. I co ważne, tak jak żeśmy rozmawiali, to są ryby płodne. To nie są bastardy, że bo krzyżówka nie rozmnoży się. Nie, rozmnażają się, tylko bardzo często to, co zauważyłem, te krzyżówki, mimo że piękne w kolorze, mnożyły się, ale dzieci ich nie były podobne tak kolorystycznie. Bardziej kolory traciły, no.
Mhm. Dobrze, to dzięki.